Alleluja, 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 alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus mówił do tłumów: gdy ujrzycie chmurę podnoszącą się na zachodzie, zaraz mówicie: deszcz idzie. I tak się dzieje. A gdy wiatr wieje z południa, powiadacie: będzie upał. I bywa. Obłudnicy, umiecie rozpoznawać wygląd ziemi i nieba, a jakże chwili obecnej nie rozpoznajecie. I dlaczego sami z siebie nie rozróżniacie tego, co jest słuszne? Gdy idziesz do sprawującego władzę ze swym przeciwnikiem, staraj się w drodze dojść z nim do zgody, by cię nie zaciągnął do sędziego, a sędzia przekazałby cię dozorcy, dozorca zaś wtrąciłby cię do więzienia. Powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, aż zwrócisz ostatni pieniążek. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 alleluja.
Niech Pan obdarzy was pokojem.
Pochylmy się nad Słowem Bożym. Właściwie to każda homilia jest jakimś pochyleniem się nad Słowem Bożym. Są takie momenty, kiedy patrzymy w niebo, tam nas Słowo Boże prowadzi, Boże Narodzenie, niebo wstąpienie. Patrzymy w niebo i tam odczytujemy to Słowo Boże. Kiedy dzisiaj e, myślę o pochyleniu się nad Słowem Bożym, e, to mam taki obraz takiego starca z długą brodą, pochylonego dosłownie nad pulpitem, wielka księga z papirusu, nierówne brzegi, grube kartki i on rzeczywiście taki pochylony nad tym Bożym Słowem. I dzisiaj święty Paweł daje nam, to mówi młodzież, rozkminę, takie gruntowne rozważanie. I widać, że się do tego przyłożył. Bo mówi, bracia, jestem świadom. Zaraz dojdziemy do czego. Jestem świadom zakłada, że Paweł nie opowiada o tym, co mu się wydaje. Nie mówi o jakichś tylko przeczuciach. Mówi o świadomości. Paweł dotyka tematu, który jest mu bardzo dobrze znany, który był bardzo ważną częścią wręcz jego życia. Można powiedzieć, był mu to temat bliski. Tak dobrze znaczy, że jest tego świadom, doszedł do tego, zrozumiał, opanował, przyswoił sobie tę część rzeczywistości. I mówi, we mnie, to jest w moim ciele. Jest tak mocno świadomy tego tematu, że doprecyzowuje. W moim ciele, mówi, nie mieszka dobro. Nie czynię dobra, którego chcę, ale zło, którego nie chcę. Więc ma świadomość dobra i zła. Ale w moim ciele to, co robię, w tym jest tak dużo zła. I kiedy jesteśmy teraz tak pochyleni, patrzymy na nasze nogi, które często idą tam, gdzie nie powinny, które często deptają drugiego człowieka, które burzą to, co ktoś próbuje budować.
Patrzymy na nasze ręce, te, które tak często uchylają się od tego, żeby zrobić coś dobrego, tak często schowane, a nie wyciągnięte do bliźniego. Patrzymy na swój brzuch, który pochłania za dużo, być może jedzenia, być może złych treści. Patrzymy i słyszymy, jak Paweł mówi, nieszczęsny ja człowiek, biedny jak grzesznik. Jesteś grzesznikiem? Patrzysz teraz na swój grzech? Ej, ty, grzeszniku, tak, ty, który siedzisz w ławce, a może stoisz albo klęczysz. Ty, grzeszniku, jesteś tu? To dobrze, że jesteś. Dobrze, że jesteś tu, w Kościele. To jest miejsce dla ciebie. Jest ono tu dla ciebie wyznaczone. A teraz nie patrz na swoje nogi, ręce, brzuch, ale spójrz do góry. Tutaj, halo, zostaw chociaż na chwilę te swoje grzechy i zajmij się tym, który tutaj jest, który cię tutaj zaprosił, przyprowadził. Spójrz na Niego, bo to On jest źródłem dobra. Gdy chcę czynić dobro, narzuca mi się zło, mówi dalej Paweł. Zło jest krzykliwe, doskonale o tym wiemy. Zło nam się narzuca, bo zły duch nie lubi dobra, więc się narzuca. Ale to Bóg jest tym, który nas wyzwala od złego i czynu, i ducha. Więc niech będą Bogu dzięki za to. Dzięki Mu za to, że jest tutaj dla nas miejsce, dla mnie i dla ciebie. Dzięki Mu za to, że tu jest nasze miejsce. Bo tu w tym miejscu, w Kościele, we wspólnocie, na Eucharystii Pan mówi: ja Cię uwalniam i stwarzam Cię na nowo. Za każdym razem, kiedy stajemy przed Nim, kiedy patrzymy na Niego, kiedy Go uwielbiamy, On stwarza nas na nowo. Kiedy przyjmujemy Jego Słowo, On nas oczyszcza i uwalnia od zła.
A dzisiaj w Ewangelii dosyć wyraźnie mówi właśnie do grzeszników, do tych, którzy nie ogarniają. To znaczy wydaje im się, że ogarniają, że rozumieją, że potrafią rozpoznać znaki na niebie i na ziemi. Tylko że to jest bardzo powierzchowne. Mówi, rozpoznajecie wygląd ziemi i nieba, ale nie rozpoznajecie tego, co ważne. Ciekawe jest, że to greckie słowo rozpoznajecie, rozpoznawać jest troszkę inne od naszego. Bo to nasze rozpoznawać to jest takie pół na pół. Próbuję rozpoznawać, więc to coś będzie dla mnie albo dobre, albo złe. A to greckie rozpoznawać już u podstaw samego znaczenia tego słowa zakłada, że coś jest dobro. To dosłownie znaczy sprawdzać, potwierdzać, czy jest to coś dobre. Ujawnić, że to coś jest dobre. Bracie, siostro, dzisiaj Pan patrzy na to, co w tobie jest dobre. Patrzy na ciebie, bo widzi w tobie dobro, bo jesteś dobry. Widzi to, bo sam cię stworzył, więc wie, co widzi. Stworzył i wybrał. Dzisiaj Pan mówi, ja cię uwalniam. Ja dzisiaj znów cię wybieram. Być może zapomniałeś, zapomniałaś, ale ja dzisiaj po raz kolejny bez znudzenia wybieram ciebie. Ja dzisiaj stwarzam cię na nowo, mówi Pan, bo to we mnie jest źródło szczęścia i wszelkie dobro. Amen. Powstańmy i dobremu, miłującemu Bogu przedstawmy to, co mamy w sercach, przedstawmy nasze prośby.